Okej.
Ja nazywam się Agata Gwiazdowska, a to?
Ela!
A dzisiaj będziemy robiły placki. Co to?
Jajka.
Uwaga, uwaga! Do rozbitego jajka dokładamy kefir.
Tyle?
Dobra, tyle. Mąka migdałowa.
Ojej. Szyja.
Dobra, wrzucamy chia.
Mm. Spoko to wygląda.
Syrop z agawy.
<laughs>
Trochę proszku do pieczenia. Uwaga! I odrobinę mąki pszennej.
O, ja tak chcę.
O, nie trafiłam z wrażenia. Uwaga! Mamy! Znasz ten owoc?
Brzoskwinia.
Jesteś blisko. Jest to nektarynka. Bardzo podobna do brzoskwini, ale zobacz, nektarynka ma gładką skórkę, a brzoskwinia, tak, a brzoskwinia ma takie charakterystyczne włoski.
<laughs> I pestka.
Syrop z agawy.
<laughs>
W tej kuchni nadawałam ja, Agata Gwiazdowska i moja córka.
Helena.